Hej! <laughs> Dzisiaj upiekę w piżamce, bo chcę pokazać szybki przepis na tartaletki z owocami, kremem, bitą śmietaną. Różne dodatki mogą być do tartaletek, no albo mogą być też konkretne, z jakimiś warzywami, pastami, co kto woli. No, więc dzisiaj będę sobie w piżamce, jako <laughs> dzika zwierzyna. I co tutaj potrzebujemy? <laughs> Nie chcecie przegapić tego filmiku albo kolejnych? To czekam na Wasze subskrypcje. Potrzeba nam mąkę pszenną, dwieście pięćdziesiąt gramów. Sobie rozsypujemy na czysty blat. O, potem można trochę to rozłożyć. Dodamy cukier. Cukru cztery duże łyżki, y, cukru pudru właściwie. A jeżeli zwykły cukier, no to też się nada, ale to wtedy dajemy więcej, pięć łyżek. Szczyptę soli. No, przynajmniej jest mi cieplutko. <laughs> I jeszcze warto najpierw sobie to wymieszać. Takie suche składniki, no to już będziemy mieć łatwiej. Pokazuję przepis na dwanaście sztuk. Zamiast cukru może być stevia, czyli taki słodzik praktycznie bez kalorii, e, więc wtedy dodajemy stewii dwa razy mniej niż cukru. Jajko jedno. O matko. <laughs> Dobra. Trochę krzywo mi się rozbiło, miało się na środku rozbić, ale to nieważne. <laughs> W każdym razie jest tu jajko i tak blat mam czysty, więc nie ma problemu. <laughs> Jeżeli ktoś chce robić te konkretne babeczki, czyli tam z warzywami, pastą, no to wiadomo, nie, że wtedy to cukru lepiej nie dodawać, tylko jedynie zrobić tą wersję słoną, czyli więcej tej soli sobie wtedy warto dodać. No i jeszcze masło, sto pięćdziesiąt gramów masełka. Ja sobie to wyłożyłam z lodówki wcześniej, żeby mi było trochę łatwiej je pozgniatać, czyli po prostu <laughs> się nagrzało w temperaturze pokojowej. Już tak chyba sobie tu z godzinę leży, żeby mi się piżamka nie wybrudziła. No ale naprawdę jest cieplutka, polecam. Fajnie coś takiego mieć, na suwaczek zapinane, więc jak nie jest za ciepło, to sobie mogę rozpiąć suwaczek. Tak samo kaptur można zdjąć. No i jak ciasto mamy w formie kuleczki, to wkładamy do woreczka albo do folii spożywczej, obojętnie.
na godzinkę do lodówki. W międzyczasie można sobie posprzątać, wyszykować się, coś innego zrobić. Godzinkę albo dłużej w lodówce niech będzie, a potem pod koniec trzeba nagrzać piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Kiedy ciasto chłodzi się w lodówce, możemy sobie już przygotować nadzienie. Tak jak mówiłam, można zrobić mieszankę budyniu z bitą śmietaną na przykład, albo jakieś serki homogenizowane, no albo po prostu ja pójdę na łatwiznę, bo chciałam pokazać jak najszybszy przepis, więc sobie zrobię po prostu budyń z mlekiem. Gotuję sobie mleko yy, i tak, ogólnie to pół litra mi potrzeba tego mleka, ale ćwierć mam odlać sobie do szklaneczki i resztę zagotować. No to tutaj mam ćwiartkę, jedna szklanka ma jakieś dwieście pięćdziesiąt mililitrów mniej więcej. No i sobie taki budyń wsypię do tej ćwiartki mleka. No, taki zrobimy. Mam też osobny przepis, jak zrobić budyń tak od podstaw samemu. Z jajek, mleka, <laughs> innych tam składników, masełka, no nie? Ale na razie pokazuję najszybszą wersję. No to mamy i jeszcze dwie łyżki cukru. Znowu duże. No i sobie musimy to dobrze wymieszać tutaj. Mleczko się gotuje. Znowu się nie gotuje. Mleko się gotuje. I kiedy jest już zagotowane, to będziemy tam dodawać naszą mieszaninę. Ja sobie to na razie zdejmę, bo mi się coś gorąco robi. No. O! I wtedy na malutki ogień, jak już tutaj jest zagotowane, przelewamy. I ważne, żeby cały czas mieszać, żeby tam nam się czasem jakieś grudy nie porobiły. Mieszamy tak, żeby dokładnie wszystko się połączyło ze sobą. I mieszam, mieszam, aż będzie fajna, gęstsza konsystencja. Trzeba tak dobrać, żeby ta konsystencja była odpowiednia budyniu, czyli żeby nie było to takie płynne, no bo jak to potem nałożymy na nasze tartaletki. Jak zwykle użyłam mleka o obniżonej zawartości tłuszczu. No tam dwa procent to akurat do takiego budyniu to dobrze by było, żeby było. No ale to już nie tyle, co tam trzy czy więcej procent, nie? To zawsze trochę mamy mniej kaloryczne, można też znowu dodać stewię zamiast cukru.
No i nasz budyń ma mieć mniej więcej taką konsystencję, żeby on był taki, jak widać, dosyć gęsty, żeby nie było potem problemu, że nam się tartaletki rozpłyną. I zostawiamy do ostudzenia, a w międzyczasie sobie możemy już przygotować nasze foremki. Można wykorzystać takie same jak na babeczki, jakieś papilotki, czy takie. A potem nagrzać piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Jeśli chcecie, żeby ciasto troszeczkę szybciej się zrobiło odpowiednio zimne, no to można do zamrażalnika też włożyć na trochę. Ja nawet robię tak, że trzymam to yy, czterdzieści minut, no ale to tak w zamrażalniku dwadzieścia z tego, no i wystarczy. Piekarnik się nam nagrzewa. Tartaletki oczywiście pieczemy same ciasto. Nie nakładamy tutaj jeszcze naszego kremu, budyniu, ani owoców, to dopiero jak będą już ostudzone. I musimy zrobić takie miseczki, bo tartaletki to właściwie takie miseczki z ciasta, do których możemy sobie włożyć nadzienie. No bez foremek trochę ciężko. Można ewentualnie spróbować też ulepić takie miseczki. Yy, tylko tyle, że po prostu będą miały może trochę mniej ładny kształt, no ale też powinno dać radę, jak ktoś nie ma właśnie. Mam zrobione takie miseczki. Nawet to mogę wziąć tak samo. O. Pokażę może bliżej. W ten sposób. I wkładam do piekarnika na piętnaście minut, sto osiemdziesiąt stopni. Jeszcze zanim włożę, to warto jest sobie nakłuć to ciasto widelcem. Wtedy będzie się lepiej tam powietrze dostawać. Zwłaszcza na dole. Tamte dolne partie ponakuwamy. Pyk, pyk, pyk. Szybciutko. Można w międzyczasie sobie na przykład mandarynkę obrać ze skórki, już przygotować, potem do nałożenia włożyć do pojemnika. Albo można sobie jakieś inne owoce, ananasy, maliny, jagody, truskawki. No banan trochę gorzej będzie wyglądać, bo on potem czernieje, ale do smaku, jak szybko podamy, wszyscy zjedzą zaraz, to by mogło być.
Wystudzone ozdabiamy budyniem i owocami.
Nagrodą dla mnie <laughs> są Wasze subskrypcje, także czekam na nie.